Siema. Jestem w Heisede na Hanowerze, na prywatnym stawie, na pstrągach. Czekam na Michała. Michał, myślę, będzie gdzieś na pół do 12. Także wędki ma gotowe. Ja mam swoje dwie rzucone na madę. Na duże bin mady, białe robaczki. Różny grunt, na razie nic nie bierze. Tam siedzą Polacy po drugiej stronie. Tam za mną też siedzą po drugiej stronie. Za winklem też siedzi ktoś. Także zobaczymy. Na razie cisza, nikogo nic nie bierze. Dwie wędki, zaraz będą cztery. Lodówka pełna. Mamy coś takiego. Tam wędeczki. Tu moje dwie, dwa podbieraki. Tam samochód. No i zobaczymy. Jutro siedzimy, wziąłem 24 godziny. 24 godziny na 4 wędki to jest 140 euro. Także zobaczymy, co się wyciągnie. Mam nadzieję, że te parę sztuk do tej godziny jutro 15, 16 coś się da radę złowić. No zobaczymy. W nocy jest ciężko, jak każdy wie, na spirulinu nic nie widać. Tylko na czujnikach. 7 rano się rozwidni. To mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej, nie będzie się tak plątało. Bo w nocy jak się poplącze spiruliną, to jest tragedia, nie? Zmieniać przypony, wszystko także jest nie do pomyślenia, nie? Także nockę siedzimy, zrobimy sobie grilla, wypijemy, zjemy coś. Rano się rozwidni, będzie troszeczkę lżej. No dzisiaj ode mnie pieniędzy nie wziął, był wypity, <clears throat> mówię, 24 godziny biorę od 16. Także niestety przyjechałem wcześniej, żeby zająć miejsce, bo trochę ludzi jest. Jutro też mają tutaj dojechać. Jeden gościu już mówił, że chce wziąć 12 godzin. Także przyjechałem wcześniej, zająłem duże stanowisko na 4 wędki. Także rano się rozwidni, już po siódmej będzie widno, siódma, parę minut po siódmej będzie ze spirulino widać, lepiej na wodzie. Także nie raz mamy co mamy. Tam mamy jedne, tam mamy drugie, dalej. No i zobaczymy, jak to będzie. Raz na jakiś czas na komercję można wyjechać, są ładne pstrągi, to są pstrągi do 3 kg. Także noc ciepła, teraz jest 13 stopni, jest godzina 18. Śpiwór jest, kurtki są, samochód 3 metry dalej. Także nie ma tragedii, także pozdrawiam. Będą ryby, będą zdjęcia, także hejka, ryby, ryby, ryby.
Siemanko. Jestem na Hanowerze, w HZ, na komercji, na stawie pstrągowym. Trochę ludzi jest. Przyjechałem wcześniej, żeby zająć miejsce. Tam są. Tam siedzą. Za mną siedzą. No i czekam na brata Michała, przyjedzie z Holandii. Wykupiłem na 24 godziny, czyli do jutra do 17. No ale zwiniemy się pewnie o 15, żeby jeszcze za Widnia do domu zajechać, jakieś zakupy zrobić, coś zjeść, wypić jakieś piwo. Tak zobaczyłem. Dwie wędki zarzuciłem. Na razie próbuję na metrowym gruncie. Na Binmaden od brzegu Białego Robaka. Mam sobie lodóweczkę, zaraz później się grilla zrobi. Jakieś piwko, coś się zje. No i będziemy siedzieć. W nocy będzie ciężko z pioruna widzieć. Ale mam dzwoneczki. Założę na szczytówkę dzwoneczki. Także będzie słychać brania. No rozstawiłem się 15 minut temu. Tutaj na razie żadnego brania jeszcze nie ma. Troszeczkę wieje, ale zaraz powinno ustąpić. Tu chłopak koło mnie naprzeciwko wyciągnął dwa serbringi. Te spore nawet. Także no co. Czekam na Michała i będziemy do jutra siedzieć. Mam w miarę dobre miejsce. Tutaj jest z górki spadzik. Będzie zacisze, nie będzie takiego wiatru. No zobaczymy. Także do później. Hejka.
Teoretycznie wszystko co z kropkami, nie?
Co mówisz?
No i wszystko co z kropkami to powinno reagować na te pstrągi.
No.